Ekipa Light Explorers o numerze atrakcji 182 znajduje się w strefie Aqualantis.
To jest jak bumerang. A patrz, a teraz? Teraz nie masz, a nie ma.
Producentem jest Vekoma. Długość trasy to 238 metrów, prędkość maksymalna to 60 km na godzinę, wysokość to 24 metry, a przeciążenia wynoszą 3G.
No się nagrywa na...
Tak samo jak kolejka Boomerang, rollercoaster ten jedzie najpierw do przodu, a później do tyłu.
Będą większe przeciążenia.
Zapraszam.
O, sama góra prawie.
Uwaga. O kurde! O kurde! O nie! O kurde! To jest takie... O! Spoko. Takie akurat.
No.
Iga by weszła raczej, nie?
Nie no, mogłoby być ciężko.
Ale na bumeranga za to tak.